Po tym, jak już, y, okazało się, po tym jak zniknęły kamery, że twoja relacja z Agatą nie przetrwa, czy ty próbowałeś ułożyć sobie życie u boku kogoś innego?
To jest bardzo trudne pytanie.
<chuckles> Dlaczego?
O Jezus, dlaczego? Dlatego, że ja przez długi czas miałem tak naprawdę nadzieję na to, że się spotkamy z Agatą jeszcze i zaczniemy jakkolwiek tą relację, być może od takiej normalnej strony, czyli spotykania się, nie wiem, na kawie, do kina, pomijając fakt, że mamy obrączki na palcach i tak dalej.
Mhm.
Natomiast no jak, jak się okazało, że to nie ma najmniejszego sensu, z wieloma osobami gdzieś rozmawiałem, pisałem, bo, bo tych osób odzywało się coraz więcej i tak dalej. Była też jedna osoba, z którą, nie wiem, wiązałem przyszłość w dalekim etapie, tak to nazwijmy.
O!
Natomiast no, myślę, że to był wielki błąd. Dlaczego? Dlatego, że mało kto z zewnątrz, z ludzi, jakichkolwiek, czy to są, no mówimy w tej chwili o kobietach, są w stanie zrozumieć, że emitowany materiał jest materiałem, który był na przykład pół roku temu, tak? Czyli to, co się działo, było kiedyś, nie jest teraz.
Mhm.
I to spowodowało jakby, że ta relacja z tą osobą, z którą gdzieś wiązałem jakąś swoją przyszłość, no niestety nie przetrwała. To był główny powód tego, że no trudno było jakby oswoić się, czy zrozumieć, że pewne rzeczy się wydarzyły, że były i tak dalej, nie? Także tak, była taka jedna osoba, no ale niestety jest jak jest.
Mhm. Próbowałeś jakoś wytłumaczyć, że przecież to są archiwalne, już można powiedzieć, nagrania, że to wszystko to już przeszłość, że twoje małżeństwo, e, z Agatą tak naprawdę czeka już tylko na oficjalne zakończenie, na rozwód?
Problem polega na tym, że ludzie bardzo mocno kochają wchodzić w czyjeś życie butami, ludzie z zewnątrz.
Mhm.
I niestety na samym początku, kiedy była emisja, zaczęły się, zaczął się hejt nie tylko tak naprawdę do uczestników, ale też zaczął się hejt do ludzi, których gdzieś ktoś zobaczył, gdzieś ktoś znalazł. I tak też zaczął się między innymi hejt na osobę, z którą, nie wiem, rozmawialiśmy, z którą się gdzieś tam spotykaliśmy w jakikolwiek sposób.
Okej.
Tak samo dota, doszedł hejt do członków jej rodziny, I, i myślę, że to jest jeden z głównych aspektów tego, że no nikt nie jest gotowy na, na, na coś takiego. Ludzie z jednej strony wiedzą doskonale, że to było, nie wiem, kręcone, filmowane na przykład ileś tam miesięcy wstecz.
Mhm.
Z drugiej strony wychodzą z takiego założenia, że nawet jeśli ktoś był w eksperymencie, ten eksperyment się powiódł, na przykład zostali małżeństwem, to nikt nie ma prawa już, nie wiem, do nikogo napisać, nikt nie ma prawa z nikim się spotkać, nikt nie ma prawa, nie wiem, no to jest takie więzienie troszkę i, i ludzie w taki sposób to oceniają, więc nie wiem, no były też, były też takie sytuacje, że nie wiem, gdzieś ktoś mnie ktoś zobaczył e, idącego obok i też już była wielka afera, że o, Piotr ze ślubu od pierwszego wejrzenia idzie gdzieś tam z kimś obok kogoś i tak dalej, więc no tak to niestety wygląda. No próbowałem tłumaczyć, próbowałem jakby w jakikolwiek sposób um, łagodzić, tak to nazwijmy, tą całą sytuację, ale no też nie ukrywam, że ja liczyłem, że to będzie osoba, która będzie jakby murem za mną, która będzie gdzieś tam mnie wspierać, a nie jakby dokładać jeszcze jakieś frustracje, czy dokładać jeszcze jakieś sytuacje, które miały miejsce przez tą właśnie, przez tą, przez ten eksperyment, przez ten program, więc, więc myślę, że to był błąd i mogę powiedzieć otwarcie każdemu, że dopóki nie skończy się emisja tak naprawdę programu, no to nie warto zaczynać jakiejkolwiek znajomości z kimś, nie ze względu na siebie, tylko ze względu właśnie na tą osobę, która będzie po prostu no tak samo hejtowana, jak i, jak i ta druga strona, mimo tego, że niczemu nie jest tam winna, nie?
Mhm.